Ze mną Klaudia Jans-Ignacik, była tenisistka, obecnie ekspertka i komentatorka telewizji Canal Plus. Klaudia, jesteśmy w Rijadzie. Niestety po porażce Igi Świątek z Coco Gauff w jej drugim meczu grupowym. Powiedz na gorąco, zabrakło takiego rozegrania przed tym turniejem, bo mówiliśmy, rozmawiałem wcześniej z Bartkiem, mówił, że no spodziewał się, że będzie ciężko z Barborą Krejcikową. Tutaj już było dużo, dużo, dużo ciężej.
No tutaj wiadomo było, że Coco Gauff jest w znakomitej formie, bo no, wyniki mówiły same za siebie. Bardzo dobrze zagrała po US Open w tych turniejach azjatyckich. Iga, no trzeba powiedzieć, tylko trenowała, no bo jeżeli 2 miesiące, znaczy nie trenowała przez te 2 miesiące, trochę odpoczęła, potem była cały czas w takim reżimie treningowym, no to jest zupełnie co innego niż przyjechać tutaj na świeżo i mieć to poczucie, że no, jestem w grze, jestem cały czas w takim też napięciu mięśniowym i meczowym, bo tutaj wielokrotnie widać było, jak Iga mówiła, nogi, rusz nogi. Przecież Iga świetnie się porusza po korcie. Bardzo często chwalimy ją właśnie za to, że jest taka dynamiczna, a mimo wszystko tych nóg właśnie tutaj zabrakło, ale teraz ktoś by powiedział, no dobra, no ale no przecież dobrze się porusza, co to znaczy, że tych nóg zabrakło? No zabrakło tego, żeby jeszcze szybciej rozpoczynać trochę ruch do forehandu czy do backhandu. Nie łapała często Iga też takiego odpowiedniego timingu. No to nawierzchnia jest szybka. Iga niekoniecznie lubi takie nawierzchnie, więc już też przed meczem dużo osób mówiło, że jeżeli nawierzchnia jest szybsza, no to tutaj Coco Gauff ma trochę większe szanse, bo wiadomo, że ten bilans Igi z Coco no jest kosmiczny, bo był 11-1, teraz jest 12-2, więc tak, dobrze mówię? 11-2. Więc to jest dalej wszystko na plus dla Igi, ale naprawdę trzeba tutaj powiedzieć, że Coco zagrała pierwszego seta bardzo dobrze, no a w drugim Iga miała szansę.
No właśnie o tej ruchliwości. Ja kiedyś zapytałem Aryny Sabalenki, jeśli mogłaby wziąć jedną rzecz z gry Igi Świątek, to właśnie powiedziała tą ruchliwość. I tej ruchliwości właśnie zabrakło. Też Iga powiedziała, że ten kort jest szybki i on się ściera. I właśnie zabrakło jej tego ślizgu, to czym dominowała nad rywalkami poprzednio.
No taki myślę, że jeżeli ona nie czuła się pewnie na tym korcie, jeżeli nogi przede wszystkim nie były stabilne, bo od tego wszystko się bierze, to Ustawienie całe do uderzeń, do dzisiaj kilku takich piłek, gdzie była Iga w dobrej pozycji na korcie, ta piłka była w takiej strefie kortu, gdzie wystarczyło ją właściwie pokierować bezpiecznie do narożnika i przez to, że nogi gdzieś nie miały tego podparcia, to góra sama po prostu popełniała błędy. To wszystko musi się zgrać w tym samym czasie i ja często lubię powtarzać takie zdanie, które kiedyś usłyszałam od takiego trenera z Anglii, że tenis to jest głowa, serce i nogi. I tutaj faktycznie no, serce do gry Iga ma, serce do walki ma. Tutaj nie było czegoś takiego jak u Jessiki Peguli, która grając z Barborą Krejcikową po prostu przestała grać, przestała walczyć. Tak naprawdę nie było jej na tym korcie. No to tutaj trzeba powiedzieć, że do końca Iga walczyła, ale za dużo błędów popełniła.
Iga często powtarza też takie określenie czucie geometrii kortu. Czy po takiej przerwie ty jako była tenisistka ze swojego doświadczenia możesz powiedzieć, że po takiej przerwie jest to czucie geometrii?
U Igi na pewno to czucie gdzieś wróciło po tym pierwszym przegranym secie z Barborą Krejcikową w pierwszym spotkaniu. I widać było, że powoli Iga wraca, ale no umówmy się, że ta prędkość piłki Barbory, a Coco no, różni się diametralnie i tutaj po prostu Iga miała o wiele mniej czasu na reakcję i faktycznie to czucie geometrii mogło być dzisiaj mocno zaburzone.
A fizycznie, na ile określiłabyś formę Igi Świątek? Czy to jest, ile jej brakuje do takiej pełnej dyspozycji?
Znaczy ja myślę, że fizycznie, czyli wytrzymałościowo, no to Iga jest świetnie przygotowana. Miała teraz dużo czasu na to, żeby właśnie jeszcze popracować nad tym, odpocząć, czyli jest świeżość, jest ta wytrzymałość, ale <clears throat> no, jeżeli byśmy tak rozkładali na czynniki pierwsze, co to znaczy być dobrze przygotowanym fizycznie, to możemy też powiedzieć, że Magdalena Fręch jest fenomenalnie przygotowana fizycznie, bo jeżeli dochodzi do długich spotkań, no to ona zawsze <laughs> przeważnie jest górą, bo po prostu ma tę wytrzymałość. Ale jeżeli zaczniemy mówić o poruszaniu się po korcie, no to Iga tutaj góruje nad wieloma zawodniczkami. Także jeżeli chodzi o takie stricte przygotowanie fizyczne, to tutaj nie ma zastrzeżeń. Tylko po prostu to przygotowanie fizyczne, powiedzmy, na jednej nawierzchni różni się od tego, jak wejdzie się nagle na tą szybszą nawierzchnię, mimo tego, że Iga już tutaj parę dni jest, no ale w warunkach meczowych to jest zupełnie co innego. Dochodzi stres, dochodzą emocje, no i gdzieś to wszystko po prostu nie jest do końca zgrane.
Ponad 2 tygodnie z Igą pracuje Wim Fissette, nowy trener. Czy widziałaś już jakieś nowe elementy w grze Igi, które wprowadził Belg?
Nie, i myślę, że on tutaj też nie miał takiego zamiaru, żeby wprowadzać.
Bo to można po prostu <laughs> więcej krzywdy zrobić niż dobrego, szczególnie przed takim turniejem. Trochę czasu potrzeba, żeby coś, co przepracuje się na treningu, wdrożyć w mecz. Więc tutaj myślę, że też nie było takiego założenia, żeby po prostu pracować nad czymś, co Iga będzie musiała wprowadzić tutaj w grze.
Czego możemy spodziewać się w ostatnim meczu grupowym z Jessicą Pegulą? Prawdopodobnie z Jessicą Pegulą, jeśli to ona zagra.
Myślę, że walki na całego, jeżeli Pegula wyjdzie na kort, to Iga oczywiście jest faworytką i z tym, co gra, myślę, że Pegulę, która, no trzeba to powiedzieć, że prezentuje się tutaj w tym turnieju no chyba najsłabiej. To, ile Iga daje, znaczy nie daje z siebie, to na jakim poziomie Iga teraz jest, powinno być wystarczające, aby Amerykankę pokonać.
A fakt, że Iga przegrała z Pegulą w ćwierćfinale US Open, czyli w ostatnim meczu przed tą długą przerwą, to może mieć jakieś takie znaczenie psychiczne, psychologiczne?
Myślę, że nie, że tak samo moglibyśmy teraz pomyśleć sobie, no a czy to, że Iga wygrała tyle razy z Coco, miało jakieś znaczenie? Liczy się to, co teraz, liczy się to, co teraz panie prezentują, a biorąc pod lupę, jak zaprezentowały się już tutaj w Rijadzie, no to no Iga wygląda znacznie lepiej niż Jessica Pegula.
A po tych kilku meczach kogo widzisz w roli faworytki całego turnieju? Czy Aryna Sabalenka jest najmocniejsza w tej grupie zawodniczek?
Tak to wygląda. Wygląda tak właśnie, że Aryna idzie po swoje i ona też tutaj deklaruje, że bardzo chce zdobyć ten tytuł. No a już tak pokazała, że jak czegoś ona bardzo chce, to mocno po to idzie. I no zobaczymy tylko, czy gdzieś tam się nie przegrzeje <laughs> ten cały, tak, cała ta tablica, bo no wiadomo, że tutaj też złapała troszeczkę takiego słabszego momentu z Jasmine Paolini. Na początku wyglądało to tak, że to spotkanie będzie trwało mniej niż godzinę, a później no trochę Sabalenka dopuściła do gry Włoszkę i potem naprawdę musiała bronić piłek setowych. Także wszystko może się wydarzyć, ale faktycznie Aryna Sabalenka wygląda ze wszystkich zawodniczek tutaj najbardziej stabilnie.
A kto może zagrać z nią w finale?
No ja życzyłabym sobie jeszcze, żebyśmy to odwrócili, bo teraz jeżeli Iga wyjdzie z drugiego miejsca, a Aryna z pierwszego, to spotkają się w półfinale. Więc no jeszcze kilka tych scenariuszy może być i no i nie wiem, na razie zobaczmy i jak to się rozwinie i kto wyjdzie w kolejnych dniach na kort i jak przede wszystkim zagra Iga.
Super, dziękuję bardzo. Czekamy na rozstrzygnięcia w grupie, trzymamy kciuki za Igę i do zobaczenia.
Trzymamy kciuki za Igę, świetna dziewczyna, bardzo dobrze gra, może być troszeczkę słabszy moment, ale no przecież tyle razy nam sprawiała radość i nawet jeżeli są to troszeczkę trudniejsze momenty, to właśnie teraz trzeba ją najbardziej wspierać. To taki apel do kibiców.
Dziękuję bardzo.